Przybyły smuteczki do główeczki, nabiły w rozumek ostre ćwieczki. O jakże ci ja mam się radować, gdy dałam kłopotom się skołować. Jedyna na to jest taka rada, ze sobą muszę ja se pogadać. Do siebie rzeknę, oj ty marnoto, jak nie chcesz być lichą sierotą. Kłopotom zacznij guza nabijać, rozumem wcale nie trzeba kija. Fajna z ciebie dziołcha, mądra, silna, wierząca, dobra, ładna i pilna. Trzymaj, kobito, na wodzy nerwy, smuteczki śmiechem ganiaj bez przerwy. Oj weź, kobito, nerwy na wodze, nie daj im stanąć na swojej drodze.